Witam wszystkich. Kolejne danie w szkle. Tym razem jest to fasolka po bretońsku z kiełbasą. Marka Tradycyjny Smak. Firma, która to wyprodukowała, to Cooperol, jeśli tak to się czyta. Mamy tu wagę pięćset gramów, kaloryczność czterysta pięć kilokalorii. No, czyli jeśli chodzi o wagę do kalorii, to troszeczkę za mało. Mogłoby być nieco więcej, no ale w końcu to fasola i sos. Kiełbasa jest tylko dodatkiem. Co my tutaj mamy dokładnie? Oprócz samej fasoli, kiełbasa to tylko dziewięć procent, a ona jest z mięsa wieprzowego, mięso z indyka, tłuszcz wieprzowy, tkanka łączna wieprzowa, tkanka łączna z indyka, tłuszcz z indyka, kasza manna. No nie wiem, czy to będzie dobre. No ale tu inne rzeczy to są jeszcze gorsze, bo mamy stabilizator, emulgator, substancja konserwująca, przeciwutleniacz, regulator kwasowości, wzmacniacz smaku. No całkiem sporo tutaj tego niepożądanego syfu jest. Dosyć mała czcionka, więc ciężko to przeczytać. Nawet ciężko takie coś przeczytać, jak się kupuje w sklepie. Więc jak kupujemy, to zazwyczaj tak etykiet rzadko kiedy czytamy, a później w domu się okazuje, że to jakiś syf. No ale zobaczymy, jak to będzie z tą tradycją. Tak to jeszcze wygląda w wersji w słoiku. Tu widać kiełbaski. Wychodzi. Zatkało się. Chyba te kiełbaski zatkało wszystko. Nie chciało wyjść. Tak to się przedstawia niepodgrzane. Kilka kiełbasek. Cztery sztuki chyba. Chyba że tam dalej jeszcze jest więcej. No i czas podgrzewania.
Oczywiście jak zwykle na małym ogniu, bo to nie musimy tego gotować, tylko podgrzać i tam od czasu do czasu trochę wymieszać, aby to nie przywarło do naczynia. No i za chwilę zobaczymy, jakie to są te tradycyjne smaki. Wystarczy tego podgrzewania. Jest i tak dzisiaj w miarę ciepło, więc mega gorące danie nie jest mi potrzebne. Tak to się wszystko prezentuje. No ale oczywiście wygląd to jedno, a smak to drugie. No i tych kiełbasek, takich kawałeczków to chyba jest właśnie te cztery sztuki. Ale najpierw sprawdzamy sos pomidorowy i fasolę. Fasola dobra, miękka. Sam sos jest taki w miarę wyrazisty. Nie jest jeszcze taki najgorszy. Chociaż zdecydowanie to danie trzeba doprawić. Mamy tu marchewkę jeszcze, cebula. No powiedzmy, że sos i fasola jest ok. Pieprz raczej tu jest wymagany. Bynajmniej ja go dodam. Ci, co nie lubią wyrazistych dań, wyrazistych smaków, to sobie mogą nie dodawać. To oczywiście ich sprawa. Ja zdecydowanie wolę dodać. No, już się zdecydowanie poprawiło. Teraz te kiełbaski. Z drugiej strony jak to wygląda. Chodź tutaj. Takie jakieś wybrzuszone. Strasznie miękka. Taka, powiedziałbym, jakby tu mięsa nie było. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest kiełbasa z mięsa, czy z czegoś innego. Chyba jednak z tej kaszy ma najbardziej. W sumie nawet może i dobrze, że jej tutaj jest tak mało, bo naprawdę jest y, według mnie okropna.
Powiedziałbym paskudztwo. To psuje całość resztę dania. Bo do fasoli, w sumie sosu doprawionego nie mam żadnych zastrzeżeń. Kiełbasa to masakra. Według mnie to jakieś są tutaj odpady, a nie mięso. Może właśnie te tkanki łączne. Nie wiem, ale to jest kiepsko jadalne. Lepiej chyba już samą fasolę w sosie pomidorowym kupić i nawet dodać parówki i będzie znacznie smaczniejsze od tego. Kiełbasa zdecydowanie psuje tutaj cały smak. Tak jakby tu nie była żadna fasolka po bretońsku. No chociaż cała reszta jest w miarę smaczna. Tutaj w zasadzie zastrzeżeń nie mam. Jedynie co do doprawienia. No ale wiadomo, każdy sobie sam może doprawić. Można oczywiście sobie zjeść to z bułką, z chlebem. Będzie więcej kalorii. Można zjeść bez dodatków, tak jak ja. Kiełbasa według mnie kompletnie niejadalna. Także tradycyjny smak to raczej chyba nie jest tradycyjny, jeśli chodzi o kiełbasę, bo to są jakieś według mnie odpady. Oczywiście jeśli ktoś sobie chce kupić takie coś, zwłaszcza w promocji w dosyć niskiej cenie, to oczywiście może sobie kupić. Ja raczej takiego produktu nie polecam, chyba że ktoś musi, nie ma innego wyjścia, no to sobie może kupić. Ale może sobie też kupić takie jedną sztukę i sobie sam spróbować. Może jemu na przykład ta kiełbasa będzie smakować, a to tylko mi ona po prostu nie smakuje. No ja bynajmniej takiego czegoś nie polecam. Cena, gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.